Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejne Suzuki. Tym razem SX4 S-CROSS z roku 2019. Słuchajcie, auto oczywiście z polskiego salonu, z silnikiem 1.4 140 koni, z napędem na 4 koła, co w sumie jest troszeczkę rzadkością, nie ma tych samochodów za dużo. Napęd jest świetny, no nie ma co ukrywać, Suzuki robi bardzo dobre napędy na 4 koła. Dobra, obejdę Wam go z zewnątrz, zaraz Wam tu coś poopowiadam. Słuchajcie, dość wysoka wersja wyposażenia, bo mamy tutaj naprawdę w środku bardzo wiele. Słuchajcie, z zewnątrz może tak, z najważniejszych rzeczy. Lampy LED z przodu i z tyłu i tutaj mamy, słuchajcie, również światła do jazdy w nocy na ledzie, więc naprawdę bardzo poprawia bezpieczeństwo. Bardzo ładny wygląd, słuchajcie, zewnętrzny. Jedyny element lakierowany, który tutaj mamy, to słuchajcie, tutaj była typowa parkingowa rysa. Niestety nie było sprawcy. Dobrze, że było auto kasko. I to tyle. Całe auto jest w oryginale, serwis do końca w serwisie Suzuki. Ostatni przegląd przy 72 tysiącach. Tam mieliśmy wszystkie filtry, oleje, płyn hamulcowy, kompletny serwis klimatyzacji. Dodatkowo niedawno były wymieniane tarcze klocki z przodu, z tyłu. Opony mamy w bardzo dobrym stanie, więc na ten moment jeszcze można dojść do tych 15 tysięcy na oleju i należałoby go zmienić, no albo jak ktoś chce, to można od razu po zakupie, ale jest dopiero zrobione 7 tysięcy, więc nie wiem, czy do końca jest sens. Słuchajcie, światła mamy tutaj jeszcze przeciwmgłowe, fajny grill, wersja po lifcie. Dobra, przechodzimy do wnętrza, to może sobie zaczniemy od bagażnika. Aha, mamy tu jeszcze, słuchajcie, dodatkowo czujniki parkowania z tyłu i kamerę cofania. Tak wygląda, słuchajcie, bagażnik. Mamy tutaj tę płytę regulowaną, kto tam ogląda nasze filmy, to wie. Jak sobie ją wyjmiemy i damy tutaj niżej, to jeszcze nam się zrobi, słuchajcie, tam dobre, no, 12 cm. Niżej klasyka, czyli koło dojazdowe, no może nie taka klasyka, bo to już jest teraz rzadkość, koło dojazdowe z pełnym zestawem. Trzeba dobrych parę stów wyciągnąć z kieszeni, żeby sobie to potem dokupić. Tak wygląda bagażnik. Oczywiście mamy tu jeszcze, słuchajcie, światełko. Cyk, świeci się i obok mamy gniazdo do ładowania do jakiejś lodówki, do czegoś. Tutaj jeszcze różne, słuchajcie, haczyki na zakupy i na inne tematy. Oczywiście możemy sobie złożyć kanapę, wtedy ten bagażnik nam się dość mocno powiększa. Z tyłu też również jest przycisk do otwierania bezkluczykowego. Dwa kluczyki, takie same oczywiście. Już Wam pokazuję tył. Świeci strasznie ostre słońce. Mam nadzieję, że coś będziecie widzieć w ogóle kolor tej tapicerki. Gdybyście pytali, to ona jest taka dość ciemna. Kanapa jak nowa. No słuchajcie, wątpię, żeby tu ktokolwiek jeździł na tej kanapie. Auto miało jednego właściciela do tej pory. Uchwyty na kubeczki. Tu jeszcze sobie możemy otworzyć z tyłu, słuchajcie, takie okienko, żeby przewieźć narty, wędki, co tam kto lubi, albo jakieś deski ze sklepu. Tak to, słuchajcie, wygląda. Szyby z tyłu oczywiście elektryczne. Idziemy do przodu.
Dobra, zaczniemy sobie od drzwi. Na drzwiach, słuchajcie, tak, sterujemy sobie szybami, sterujemy sobie ryglowaniem drzwi, możemy zablokować szyby z tyłu, żeby nam dzieciaki nie otworzyły. Tutaj składanie lusterek, oczywiście musi być zapłon, lewe, prawe, no to tego Wam nie muszę tłumaczyć. Raczej jest to bardzo intuicyjne i proste. Słuchajcie, fotel kierowcy wygląda tak. Weźmiemy, żebyście go zobaczyli. Nie ma na nim w ogóle śladów zużycia. Kierownica tak samo bardzo ładna, nic nie wytarte, czysta przede wszystkim. Słuchajcie, takie auto odebraliśmy z tak wyczyszczoną kierownicą skórzaną, to się też bardzo rzadko zdarza. Dobra, przechodzimy do przycisków. Słuchajcie, tutaj sobie włączymy klasycznie Suzuki światła przeciwmgłowe z przodu, wyłączenie kontroli trakcji i wyłączenie start-stopu. Światła mamy w trybie auto, moment widać, może teraz będzie lepiej. Światła mamy w trybie auto, one nam się przełączają same. Tej manetki poza kierunkowskazami praktycznie nie używamy. Dobra, wsiadam, pokażę Wam, co się dzieje dalej. Odpalamy go, słuchajcie, tutaj z przycisku. Też muszę cały czas regulować ostrość, teraz go widać. Dobra, no to palimy. Wszystko nam się ładuje. Słuchajcie, 79 400 w tym momencie. Ja sobie troszeczkę skręcę klimkę, żebyście mnie tu lepiej słyszeli, ale jest bardzo gorąco, nie mogę jej wyłączyć do końca. Słuchajcie, klimatyzacja w SX4 w S-Crossie jest dwustrefowa. Bardzo fajna sprawa, lewe, prawe pokrętło, dwa razy temperatura, ustawiacie sobie jak chcecie, chociaż i tak przeważnie jeździcie w trybie auto, a klima idzie na dwie strony tak samo. Tutaj mamy gniazdo jeszcze klasyczne, też drugie do ładowania telefonu. Tutaj mamy, słuchajcie, podgrzewanie foteli, tryb lekki, tryb mocniejszy, lewy, prawy oczywiście zgrzany. W 1.4 biegów mamy już, słuchajcie, 6. Tutaj mamy pokrętło od wyboru trybu jazdy. Możemy sobie wybrać tryb na śnieg, tryb sport, zablokować ten napęd, że on nam tam będzie ciągnął, słuchajcie, na te cztery koła od startu, od zera, że tak powiem, i mniej więcej przy 30-40 na godzinę z automatu się wyłącza. Fajna sprawa, bo słuchajcie, jeżeli gdzieś się zakopiecie na piasku, na śniegu, to te napędy 4x4 działają tak, że przeważnie dołączają się po chwili, czyli jak ten przód się uślizgnie, ten tył się dołącza, ale czasem jest już za późno, w związku z czym blokujecie sobie, słuchajcie, ten napęd i lecicie od razu na cztery koła, a on wam się potem automatycznie wyłączy. Słuchajcie, mamy tutaj taki podłokietnik. Podłokietnik jest fajny, bo możemy sobie nim tu jeszcze regulować. W środku, w podłokietniku gniazdo USB, mamy tutaj Android Auto, słuchajcie, więc podłączacie telefon przewodem do tego gniazda, a na tym ekranie wrzucacie sobie mapy Google, mapy iPhone'owskie, jakie chcecie. Możecie sobie tutaj przerzucić po prostu ekran telefonu. Bardzo fajna sprawa. Ja teraz Wam tego nie będę pokazywał, ponieważ film by mi się wyłączył, ale działa, bo sam z tego korzystałem, wracając tym samochodem do nas. Słuchajcie, radio dotykowe.
Jest bardzo proste, bardzo intuicyjne, nie ma tu kompletnie czego szukać. Każdy sobie z tym poradzi. Uważam, że jest naprawdę spoko. Gdybyście chcieli, to tutaj w to okienko kupujecie sobie kartę pamięci i wrzucacie sobie oryginalne mapy Suzuki. Też czasem może się przydać. Dodam Wam tylko, że wtedy przy oryginalnych mapach bardzo fajnie działa wybieranie głosowe, czyli te komendy głosowe, które tutaj po przyciśnięciu tego przycisku na kierownicy możemy wydawać w kierunku auta i w bardzo szybki sposób możemy sobie tą nawigację ustalić. Słuchajcie, lusterko jest fotochromatyczne wsteczne, nie wiem, czy już o tym mówiłem, jeżeli nie, to mówię. Też bardzo przydatna rzecz. I co? I w zasadzie to by było na to. Aha, kierownica jeszcze. No to klasycznie, po lewej sterujemy sobie, słuchajcie, radiem, po prawej sterujemy sobie tempomatem. Tutaj mamy przyciski do wybierania tonowego oraz do telefonu. I to by było, słuchajcie, na tyle proste auto. Bardzo dobrze się nim jeździ. Wizualnie nie mam się do czego przyczepić. Jeszcze, słuchajcie, nawet mamy tutaj poduszkę powietrzną chroniącą kolana. No teraz wam tego nie będę pokazywał, ale ona tu jest. Mamy kurtyny, mamy poduszki boczne, także naprawdę jest to bezpieczny, fajny samochód, którym się bardzo dobrze jeździ i też niedużo pali. I ma napęd na 4 koła. Słuchajcie, co jeszcze na temat tego wnętrza? A, jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, to wam pokażę, jak wysiądę. Sobie odblokujmy tylko drzwi. Słuchajcie, bardzo fajną sprawą w Suzuki. Moment, ja go zgaszę, bo wy mnie nie będziecie wtedy inaczej słyszeć chyba. Jest, ok. Bardzo fajną sprawą w tym Suzuki jest to, bo często ludzie, którzy kupują to auto, chcą samochód, do którego się wyżej wsiada, ale też nie jest za wysoki. I tutaj zobaczcie, co nie jest taką oczywistością, że fotel kierowcy i pasażera jest regulowany na wysokość. Obydwoje sobie możecie wyregulować wysokość fotela, a nie siedzicie tak, jak wam producent nakazał. Bardzo fajna sprawa, szczególnie w trasie, na wakacje i tak dalej, gdzie można sobie tam wygodnie usiąść. Spokojnie się tu, słuchajcie, 5 osób mieści. Auto rodzinne, auto dla młodych, auto dla starszych, dla wszystkich w zasadzie. Jeszcze raz robię ostrość, bo chyba jej tu nie ma. I pokażę Wam go z zewnątrz, tylko może się trochę oddalę. Przyciemniane szyby, słuchajcie, jeszcze listwy mamy też dodatkowo wokół szyb chromowane, co też nie jest takie oczywiste. Naprawdę uważam, że jest to wersja na wypasie wystarczająca, ma wszystko, co jest potrzebne. I tak to, słuchajcie, wygląda. Światła LED, naprawdę spoko sprawa w nocy. Słuchajcie, z mojej strony to by było na tyle. Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na brothers.samochody.pl. W razie pytań dzwońcie prosto na, mamy ostrość, mamy 507 678 607. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.